Jesteśmy znowu w akcji. No dzisiaj, no już taki ostateczny z tych takich niewidocznych tematów. Czyli wejście pod HDMI, pod złącze na playaka, czy tam co kto tam chce, do sygnału pod projektor. No to musi być taka rura jak od kibla, <laughs> znaczy jak od umywalki. No bo raz, że finansowo to dobrze wygląda, a dwa, że ja potrzebuję coś naprawdę dużego. Jakbym chciał w przyszłości więcej sobie kabli wpuścić. Nie tylko jeden HDMI, bo na razie mam jeden. Jak będzie potrzeba z innych źródeł, nie wiem, przykładowo no tam właśnie PlayStation, czy też po prostu sygnał z multimediów, jakieś tam mecze, nie mecze, koncerty, kino, polska muzyka musi chodzić tutaj. Bez tego kanału to nie ma jazdy. VH1, nie VH1, to wszystko musi być. A jak musi być, to musi być właśnie pudło z multimediów, bo taka decyzja zapadła jednak, że biorę multimedia, bo miała być sadka na kartę, ale to troszeczkę korowodu. No i jeszcze w międzyczasie jakoś będę wykorzystywał ten swój sprzęt, to myślę, że to w ten deseń będzie lepiej. Więc tak, pudło z multimediów, później musi być playak jakiś. No oczywiście sygnał z DVD. Też musi być, o właśnie, dobrze, że mi się przypomniało, że musi być z DVD sygnał. No ale to już nie byłoby problemu. No. Wprzód pomyślałem i jest szeroki kanał. To jest piątka kanał, także różne cuda na kiju tutaj się zmieszczą. <clears throat> Sygnału dźwiękowego tutaj, dźwięku nie będę podłączał pod DVD, bo to sensu nie mam, bo wszystko przez kino domowe będzie szło. No ale jednak sygnału wideo muszą iść do projektora. A to jednak okazuje się, że trzeba tych będzie kabli. Można by było kombinować tam przez DVD sygnał dodatkowy wideo puścić, a później na projektor to wszystko przez DVD, ale to zobaczę, jak będzie wygodniej. Ale już możliwości będą i fajnie, i się cieszę, i tylko że muszę jeszcze kolanek trochę dokupić, bo kuku mi takie wyszło, bo ja nie mogę za bardzo w tej konstrukcji, w tym nie mogę za bardzo wycinać zbytnio. No bo żeby to się <laughs> dach nie zawalił. Może tak ostro to by aż nie było, ale nie ma co konstrukcji naruszać. Tak było wcześniej i tak musi zostać. Troszeczkę tam z centymetr dwa to sobie mogę podciąć, wzmacniając to, ale grubiej na przykład na tą rurę w tym drewienku, to na tę rurę <laughs> to nie można zbytnio tam sobie ciąć w tym drewnie, to Więc tak to wygląda. No i kanał <clears throat> wideo, nazwijmy to tak, będzie dzisiaj gotowy. Muszę jeszcze do Obi pojechać, a pada deszcz, więc z tym nie ma problemu. No i to będzie pierwszy z tematów. Nie wiem, czy to wczoraj było, a nie nagrywałem. Kanał lewy, front, centrum schowany jest tutaj. Cegiełkę można już wyciągnąć. O, przykleiło. No to się wybije młotkiem. Kanał prawy i mamy cały kompletny zestaw pod DVD. Tu jeszcze wymyśliłem taki patent, bo nie było co za bardzo srać puszkami, to tu wystawał kabelek. Wziąłem, nałożyłem na niego puszkę, oczywiście bruzdę tam taką wykułem pod puchę fajną. Kabel przepuściłem przez puchę i mamy tak, ta pucha będzie służyła do tego, żeby połączyć kabel z multimediów antenowy i przeciągnąć go do elektrowni. I przez tą puszkę też będzie szedł centralny kanał od kina domowego. No bo tak było wygodniej, bo za dużo by było puszek i kombinacji alpejskich. Można by było bezpośrednio, ale że musiałem przepuścić kabel antenowy, to dwie pieczenie na jednym ogniu upiekę, bo rurka wystarczająca jest i nie ma co tutaj za bardzo pajęczyn na podłodze robić. Im mniej, tym lepiej. O, tu będzie jeszcze ogrzewanie podłogowe. No to ok. No tu można demontaż zrobić do pomagier trzymania rurki, żeby w kącie była odpowiednim. Już jest gotowe. No, także się kręci. Zaraz jadę do Obi, wszystko w temacie. Coś jeszcze wyskrobię, a może później jeszcze nakręcę coś fajnego. No.